Z salami.
Tu kiedyś robiłem.
Tu?
To tu gdzieś.
Ten żółtowy.
Skąd my wyjeżdżali? Nie, to już
No.
akcji. O.
To cię kurwa wysadzę i pójdziesz do domu na nogach.
No. Kurwy syny pierdolone, kurwy zajebane. O.
No ja dzisiaj im rosołu nie... To wczoraj kolegów mieli, no do mi ten, Kuba to pojechał chyba gdzieś rowerem, a do mi kurwa, jak wypije dzisiaj ze trzy kielichy, chuja nie, dwa czy trzy kieliszki, nie jadę.
No.
Ja mówię, trudno, nie pojedziesz, to nie pojedziesz. Z jednej strony ma rację.
Pewnie, że tak, nie? No <laughs> słuchaj, no kurwa, teraz to wiesz jak jest, nie?
No.
Nie te czasy, kurwa, człowiek.
500 mandatu.
No.
Bo przez przejście na pieszych nie możesz przejeżdżać rowerem.
Ale tam dzieciom to... Dzieciom tam wytłumaczysz, kurwa.
Prowadzić możesz, ale nie możesz przejechać. Ja mówię, kartę kurwa do telefonu. A chuj z nią jutro. Idź, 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 kurwa. Idź, bo jak wezmę gumy, kurwa, ci wypierdolę to...
Ten to stoi, kurwa, tu cfeluk jakiś pierdolony.
Ja nie wiem, kurwa.
08866. Ja pierdolę, telefon przy uchu.
Kurwy jebostwel chyba to jakiś był, kurwa, ty. Jakbyś, kurwa, tąpnął, to byś się, kurwa, zabił, kurwa, o nie wiem, kurwa.
Chuj. Ale na chuju czekał, jak my byli, kurwa.
No bo kurwa, no bo widział, że ja jadę, no to są, kurwa, klan jebanych cweluchów, kurwa. Tak wygląda.
To alibi.
Ura bura i były piocze, kurwa. Nie wiesz, jak to jest?
No.
Cweluchy pierdolone, kurwa.
Ale na chuju czekał, jak kurwa.
No bo mnie widział, no bo przecież on na to celuje, bo jak w GPS-a patrzy jak szpok w pizdę, kurwa, no to szpak w pizdę, kurwa. Jebane, kurwa, cweluchy pierdolone, kurwa.